Witam na spacerze po najstarszej części miasta Gdańska. Spacer jest zorganizowany z okazji obchodów Święta Miasta Gdańska, które to święto organizuje Fundacja Gdańska. Przedstawiam Państwu dzisiejszego przewodnika, przewodnika, z którym współpracuję od 2 lat, ponieważ od 2 lat organizujemy razem spacery po mieście Gdańsku. Spacery dedykowane mieszkańcom Gdańska. Aczkolwiek jeśli są wśród Państwa dzisiaj turyści, to oczywiście bardzo serdecznie Państwa witamy. Aleksander Masłowski.
Tu, gdzie się znajdujemy, znajdowało się centrum miasta lubeckiego. Skrzyżowanie tych dwóch dróg, które mniej więcej w tym przebiegu, takim jak Podwale Staromiejskie i Wielkie Młyny w tą stronę, a w tą stronę Pańska, to jest według wszelkiego prawdopodobieństwa główne skrzyżowanie miasta lubeckiego, które rozciągało się w tym kierunku mniej więcej właśnie do targu drzewnego, a w tym kierunku mniej więcej do ulicy Oborniki. W tamtą stronę kawałeczek za kanał Raduni, obecny oczywiście, którego wtedy rzecz jasna nie było. I od tego miejsca będziemy teraz już wchodzili na teren dzisiejszego Starego Miasta i dzisiejszego Osieku, czyli będziemy się poruszali po dwóch średniowiecznych osadach, po terenach miasta lubeckiego zniszczonego w 1308 roku i po terenach miast, właściwie nie miasta, osady rybacko-rzemieślniczej istniejącej przed 1308 rokiem, nie zniszczonej w 1308 roku, za to zniszczonej w 1310 roku. Gdzie był ten historyczny Osiek, proszę Państwa? No właśnie tu. Tu, gdzie jesteśmy. Tu było skrzyżowanie dwóch ulic. Ulic, które początkowo nie miały nazw. Były to dwie drogi dzielące na czworo wyspę, dlatego że przeniesiono mieszkańców Podgrodzia na wyspę, sztucznie utworzoną wyspę. Ona była otoczona takim prostokątnym kanałem. Początkowo zwykłym rowem, potem kanałem. Na tą wyspę właśnie przeniesiono mieszkańców i to jest właściwy Osiek. Od tego miejsca się Osiek zaczyna, plus te wszystkie grunty dookoła, na które Osiek stopniowo się oczywiście z czasem rozbudowywał. Natomiast tu, gdzie jesteśmy, u skrzyżowania ulicy Panieńskiej z nieistniejącą ulicą Kłótników, czy też Gadułów, tu znajdowało się właśnie centrum tej osady. Były 4 kwartały, 40 działek, około 200 ludzi tutaj początkowo mieszkało. Z czasem się to oczywiście rozrastało. Proszę Państwa, jak Państwo czują, ktoś włączył klimatyzację, więc my też już musimy powoli kończyć, zwłaszcza że kończy nam się i czas, i trasa. I ostatnim obiektem, który chciałbym Państwu pokazać, jest to, co mam za sobą, ten mur. Nie jest to bynajmniej mur Zamku Krzyżackiego, jak niektórzy przypuszczają, chociaż znajdujemy się już na terenie zamku, jak najbardziej. Zamek zaczynał się kawałeczek jeszcze za tym murem i ciągnął się tu aż do ówczesnej Wisły, a w tej chwili do miejsca, gdzie Motława zakręca. Ten cały teren to jest teren zamkowy. Natomiast ten mur, który mam za sobą, jest to mur Zuchthausu, czyli domu poprawy, domu wychowania. Ten ośrodek miał sławę zdolnego do złamania nawet najbardziej krnąbrnego egzemplarza młodego człowieka i wyprowadzenia go na tak zwanych ludzi. A robiono to, proszę Państwa, bez przemocy, przynajmniej bez takiej przemocy, jaką sobie wyobrażamy, myśląc o metodach Postępowania z przestępcami lub z ludźmi zdemoralizowanymi w tamtych czasach. Przemoc polegała tutaj na tym, że na przykład nie dawano jeść. Jeśli ktoś był niegrzeczny, nie dostawał jeść. Na szczycie jednego głównego budynku Zuchthausu znajdowała się emblemat przedstawiający konia przy żłobie. Wyraźny znak. Pracujesz jak koń, jesz jak koń. Nie pracujesz, nie jesz. Więc pierwszą podstawową sprawą było pozbawienie posiłku. Drugą karą było unieruchomienie w specjalnej sztabie przykutej do ściany, gdzie gościu sobie posiedział troszkę, no i może by mu przeszło. A jeżeli to nie pomagało, wsadzano go do celi, właściwie do studni, która była wyposażona w śluzę, wprowadzającą wodę z jednego z licznych kanałów tutaj wokół płynących i w pompę. I zostawiano go w tym miejscu na odpowiednią ilość czasu, podczas którego to czasu mógł nie pompować, nikt go nie zmuszał. Ale gdyby nie pompował, to by się utopił. I w ten sposób właśnie zmuszano człowieka, żeby z własnej woli zrozumiał swoje złe postępowanie i w ten sposób się zresocjalizował, proszę Państwa, według ówczesnych kategorii zupełnie bez przemocy.
Jeszcze kilka lat temu chyba nie było do pomyślenia, że w tym Gdańsku, w tej bibliotece tutaj, Niemcowi zostaje wręczona nagroda Opitza. Bo Opitz to nie jest wielki polski piewca Gdańska, to nie jest żaden Heweliusz, to nie jest żaden Mrągowiusz i inny, czyli taki, który za komuną tak zwaną służyli za tych, którzy świadczyli, mieli świadczyć o tej polskości Gdańska. Opitz wprawdzie pracował dla polskiego króla, ale chyba słowa po polsku nie mówił. I napiszę jeszcze coś na temat Gdańska, ale też trzeba zyskać trochę dystansu. Szukać innych ciekawych miast czy tematów, o których by się pisało.
To my panu serdecznie dziękujemy za wszystko, za książki, za obecność. Życzymy panu powodzenia w szukaniu miast równie interesujących jak Gdańsk, acz będzie to trudne.
Witamy Państwa serdecznie na kolejnym finale wyjątkowego wydarzenia dla tych, którzy kochają historię naszego miasta, historię Grodu nad Motławą. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Muszę powiedzieć, że dla instytucji takiej jak nasza, czyli instytucji, która zajmuje się niejako budowaniem od nowa i wspieraniem kreowania tożsamości wśród gdańszczan, tak liczna obecność państwa i tych, którzy uczestniczyli dzisiaj w quizie, i finalistów w sobotę po południu, którą można przecież spędzić znacznie przyjemniej, aniżeli z jednej strony męcząc się na quizie, z drugiej strony Pastwić się będzie niedługo nad finalistami kolega Michał Juszczakiewicz. To budzi taką świadomość, że to, co robimy, ma sens i za tę obecność bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Tura pierwsza, pytania za jeden punkt. Czy siedzibą Gdańskiego Gimnazjum Akademickiego stały się zabudowania klasztoru Franciszkanów na Starym Przedmieściu? I kolejne pytanie. Czy wizyta Ojca Świętego Jana Pawła II w Gdańsku miała miejsce w roku 1987? Czas start.